Czy wiesz, co łączy większość nieudanych mieszkań? To wcale nie brak budżetu. I nawet nie brak gustu, ani nie brak pomysłów.
Ola oglądała tysiące inspiracji na Instagramie i Pinterestie. Miało być pięknie.
Styl japandi, a może nowoczesny albo skandynawski.
Miała gust, ale nie miała planu.
Już myślała, jakie dobrać kolory farb, ale nie zaplanowała, gdzie stanie zmywarka. Szukała najładniejszych tapet, ale nie uwzględniła tego, że pralka z suszarką nie zmieszczą się w łazience. A prysznic walk-in będzie zalewał drzwi. Dlatego jej wymarzone mieszkanie ciągle wyglądało jak z wynajmu.
Zrobiłyśmy razem analizę funkcjonalną i teraz wie, co się zmieści, a co zupełnie nie zadziała. Zobaczyła, czego naprawdę potrzebuje, a co totalnie się u niej po prostu nie sprawdzi.
Zrozumiała, że jej życie to nie katalog IKEA.
To twoje życie powinno definiować dom, nie odwrotnie.
Pamiętaj, Instagram nie zna twoich potrzeb. Ładnie nie zawsze znaczy wygodnie. Scroll nie zastąpi strategii.
Ty też masz za dużo inspiracji i żadnego planu.
Napisz w komentarzu zmiana, a dam ci coś lepszego niż tablica z Pinteresta. To pakiet projektowy dopasowany do twojego życia. Ciągle możesz zamówić go jeszcze w niższej cenie.